Siemanko, z tej strony Teinrix i dzisiaj kolejny odcinek z Car Crushera. Oto mój nowy wóz, ale do niego zaraz wrócimy, bo przed chwilą, dosłownie przed chwilą odblokowałem mój najnowszy wóz za 75 trylionów i jest to czołg Panzer 8 Maus. Zobaczmy na ulepszenia, mam tutaj trochę kredytów, więc myślę, że możemy go trochę ulepszyć, no bo czemu nie? Zaraz będę miał zapchane te kredyty, więc postaramy się coś tutaj ulepszyć. Zacznę od tych największych rzeczy. Engine block jeszcze spokojnie zmieścimy i brake tuning też damy radę. Co tutaj jeszcze mamy? Cams and values. Już nie. Dlaczego? Nie wiem. Niby mam 815, ale nie mam. Dziwne. Tak jakby się coś zbugowało. Dobra, no i zobaczcie ten wspaniały czołg. To jest najlepszy czołg w tej grze. Już więcej czołgów nie ma. Jest duży. Jest duży i wytrzymały. Jest duży i wytrzymały. Zobaczmy, ile za niego zarobimy. Już wjeżdżam, już wjeżdżam i odpalamy maszynę. Oczywiście czołg jest dosyć duży, aczkolwiek nie jest aż tak ogromny. Przynajmniej wjeżdża tutaj normalnie <laughs> do tych boksów. I zobaczmy, zobaczmy, bo nie patrzyłem, ile tam było, jak startowałem czołg, więc zobaczmy, zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o kasiurę. 60 bilionów, 65, będzie więcej, 70, ładnie, ładnie to 75. Wow. Wow, naprawdę dobra kasa jest za ten czołg. Jest powolny, także no powoli się wjeżdża do... Wow, cóż to było, ej. Dobra. <laughs> Widzieliście to? To była masakra. Co to było? Tam wybuchnął ten samochód atomowy, ale jak to mnie sprzątnęło? Co tam się stało? Dobra, no <laughs> jedziemy troszkę muzyki posłuchać, nie? Zobaczmy sobie muzykę. Jak tu rozwali nasz czołg. Tam coś chyba już odpadło, coś tam leży, czy mi się wydaje. No kasa jest masakryczna, praktycznie prawie 76 trylionów, więc naprawdę ładnie to idzie. Bardzo ładnie. Muszę przyznać, podoba mi się ten czołg, podoba mi się ten czołg. Rozwala też... O, event halloweenowy. No to szybko rozwalam ten czołg. Rozwalam ten czołg i biorę się za event. Bo jednak przydadzą się te golden kredyty, golden credits, które można tutaj zdobyć. Ile tutaj już mamy? Ile mamy? Ile mamy tutaj? O, 9450, więc zaraz będzie 10 tysięcy, więc zaraz dostanę te 250 kolejnych. Przejdźmy do mojego poprzedniego samochodu, który już, no, Już wygrałem wcześniej, nazbierałem na niego kasę, nie nagrałem tego, ale oto on. Oto on, teraz będziecie widzieli go w akcji, jak sobie radzi ze zbieraniem. Zobaczymy, czy będę miał szczęście z tym samochodem i znajdę skrzynię. Zaraz się przekonamy. Zaraz się przekonamy. Na razie pumpkinsy się trafiają, więc spoczko. Wystarczą, o tak, wystarczą na początek, jak najbardziej. Lepiej pumpkinsy niż nic. Ile tutaj już ich jest? 39 już się ich pojawiło na mapie. Dobrze, ładnie, ładnie. Czyli dużo osób nie zbiera. Drzewo ktoś mi tu postawił na drodze. Tylko czemu? <laughs> A pumpkinsa <laughs> trafić nie mogę. A pumpkinsa <laughs> następnego pumpkinsa nie trafiłem. Co się dzieje? Oj, co to za blokada? Blokady stawiają drzewa. Ja nie wiem, co się dzieje. Tak nie można grać. Tak nie można grać. Trzeba zresetować. To trzeba zresetować. Innego wyjścia nie mam. Lecimy jeszcze raz. Mamy jeszcze dużo czasu. Minuta 19, więc coś jeszcze zbierzemy. Rozglądam się, czy nie ma gdzieś skrzynki. Tutaj pumpkinsy leżą. 1, 2, 3, 4. Ale pojedziemy tutaj, tutaj i ominiemy tego pumpkinsa oczywiście, nie? Ha. No jasne, no jasne. Tamtego zostawimy z tyłu, jedziemy dalej. Co tam jest? A, pumpkins, okej. Mamy pumpkinsa kolejnego. I jedziemy tutaj, zobaczmy, jeszcze jeden pumpkin. Mamy 44 sekundy. Czy nam się uda jeszcze coś znaleźć? Dobra, co tu jest? Tutaj pumpkin. Się zastanawiałem, co tam jest na wodzie, bo coś tam jednak było, nie? Widzieliście to? Tutaj pumpkinsy, pumpkinsy, kolejny pumpkins. I tutaj zobaczcie na wodę. Chwila, widzicie tam z tyłu? Widzicie? O, tutaj cukiereczki zgarniemy. Zgarniemy cukiereczki, ale zobaczcie tutaj, tutaj, tutaj. Zobaczcie, co jest w wodzie. Mamy to, mamy to. Wskakuje do wody. Bum! Zahaczone, zahaczone. Mamy to. Mamy to. Super. Mamy 250 kredytów. Super, udało się. No i to tak na sam koniec, na styk, zobaczcie. Dobra, i już mam 4 na 5, więc ładnie, ładnie to poszło. Ale wracamy do zbierania kasiury, bo już mam, jak widzicie, 75 trylionów, no do 200 jeszcze daleko, jeszcze daleko. A teraz te wozy to już masakrycznie się zbiera. No ale jako że wracam do zbierania kasy, to przejdźmy do czołgu. Skoro czołg mamy, to pobawmy się czołgiem, prawda? Więc zabieramy się znowu za rozwalanie czołgu. Może coś jeszcze przy okazji rozwalimy. Chwila, patrz. Ej.
Ja, dobra. <laughs> Dobra, teraz już powoli, powoli kumam, co się stało wcześniej. Tam widocznie ten koleś tam był, ale zobaczcie, jak to w środku wygląda. Zarobiście. Zarobiście. I znowu ten koleś. <laughs> Uwziął się chyba na mnie. Ale spoko ten czołg w środku wygląda. No tego tutaj nie widać. Nie można też zobaczyć do środka. Troszkę szkoda. Troszkę szkoda. Jeżeli wszystkie sprzęty tutaj mają tak... O. <laughs> Dobra, widzę, że się uwziął. <laughs> Widzę, że się uwziął. Znaczy podejrzewam, że nie tylko na mnie, bo tutaj jeździ i rozwala. Ta bazuka mi się podoba. Naprawdę fajny sprzęt. Można się ładnie tym pobawić. Dobra, zresetowało mnie, ale że padłem, to też mnie wywaliło do środka, a czołg przed, muszę dobiec. Czasem tak jest, że bardzo daleko mnie respi od tego, gdzie jest mój sprzęt. Jak teraz wejść? Aha, tutaj, dopiero tutaj, dopiero z przodu się wchodzi do tego czołgu. Czasem tak jest, że czołg mi, raczej nie tylko czołg, cały sprzęt aż na końcu linii tej całej wywali, więc nie opłaca się biec, bo 30 sekund szybciej minie niż tam dobiegnę. Tutaj są schody chyba, więc wyjeżdżamy. Na schodach to za bardzo tutaj <laughs> nie ma sensu, bo ten czołg się w ogóle nie rozwali. Ale zobaczmy, czy to autko się rozwali. Coś trafiłem, ale na pewno nie w silnik. Więc jeszcze raz, jeszcze raz. O, i co? I znowu nie trafiłem w silnik. Ojoj. Dobra, zobaczcie tutaj na koniec lufy. Ja zawsze mówiłem, że przydałoby się jakiś taki coś, co... O, dobra, zaraz do tego wrócę. Zobaczcie, że helikopter wylądował, więc szybko biorę jak najszybsze auto, znaczy się jak najlepsze z ostatnich, które miałem i lecimy, lecimy. Zobaczmy, czy się uda znaleźć łódkę. Zobaczmy, czy się uda znaleźć łódkę. Ja zawsze, ostatnimi czasy, zawsze szukam łódki, bo to jednak jest 300 bilionów, troszkę więcej, nie, niż 200, które dostajemy za wjazd do helikoptera. Ale tutaj już widzę, że nie dam rady znaleźć łódki, skoro z tej strony nie było, to boję się, że jak pojadę w drugą stronę szukać, to jej nie znajdę na czas. Zostało mi 16 sekund, więc siadamy tutaj. Siadamy tutaj i mamy zarobione 200 bilionów 100 kredytów, no i oczywiście kasiurę za rozwalenie auta, które stoi przy helikopterze. No i kasa za wybuch zarobiona, więc bierzemy się za rozwalanie znowu, kolejny raz czołgu. No i trochę powiem wam szczerze, porozwalam ten czołg, no bo tu jest 15 trylionów do następnego wozu, więc no troszkę mi na to zejdzie. Zobacz, co tu jest? Crusher Demolition, okej, zobaczmy, jak mi pójdzie. Czołgiem jestem i tutaj trzeba auta rozwalać, więc raczej pojazdy, więc zobaczmy, jak mi to pójdzie. Zobaczmy, jak mi to pójdzie, może uda się wygrać. Raczej wiadomo, to jest czołg, więc nie jest zbyt szybki. <laughs> Będzie trudno to wygrać, ale Ale wszystko zależy od ludzi, prawda? Ja tutaj już mam dwa, mimo że mam czołg, więc zobaczmy, zobaczmy, czas pokaże. Fajne jest w tym, jak są te eventy po prawej stronie, to też jest dobra rzecz, jeżeli chodzi o zarabianie w tej grze. Jeżeli wam się pojawi ten event, nie musicie grać tak, żeby to wygrać, ale starajcie się jak najszybciej tutaj rozwalać te sprzęty, bo tutaj nie musicie czekać tych 30 sekund bodajże. Jak jest ten event włączony, to jest dużo szybciej możecie resetować sobie te wozy, więc jeżeli bierzecie w tym udział, to szybciej zarabiacie, przynajmniej moim zdaniem, bo szybciej możecie zresetować, nie musicie czekać tak naprawdę, aż się to auto czy wóz ogólnie, jaki tam macie, że się zepsuje do końca. W zasadzie nigdy nie musicie, ale nie musicie odczekać tych 30 sekund, tylko kilka sekund, tak jak teraz, o widzicie, wóz nie był do końca zniszczony, ale zaliczyło mi go po prawej stronie i sobie zresetowałem. No i tak to właśnie działa, więc jest dużo szybsza opcja niż jak nie ma tych eventów, więc warto korzystać. Tutaj ten wjazd niepotrzebny, tutaj nic się nie stanie, <laughs> resetuje, wyjeżdżać to już nawet nie ma sensu. O, tutaj co tutaj jest? Co tutaj jest? Ach, tutaj są, tutaj też jest do bani. Tutaj też jest do bani, więc wezmę sobie inne. O, tutaj już będzie lepiej przetopić taki ogromny wóz. No trochę to zajmie, bo musi dosyć wysoko podejść ten kwas, ale jest to lepsza <laughs> opcja niż rzucanie tego czołgu po tamtych rurach, co by nic nie dało, bo ten czołg jest tak ogromny, że on by się zablokował i tyle by z tego było. Dobra, 45 sekund zostało, więc zobaczmy. Na razie jestem na pierwszym miejscu. Za mną 4 wozy tylko. Oj, tutaj za szybko. Za szybko klikłem. Za szybko klikłem, więc nie zaliczyło mi tego wozu, ale widzę, że tutaj ludziska nie śpieszą się. Nie śpieszą się, więc całkiem spoko. Tutaj mamy magnesy, więc jeszcze jednego mi zaliczy na spokojnie tutaj na magnesach. Tutaj dam radę. Ja tutaj zawsze się obracam lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, ale <laughs> można sobie myszką też klikać po tych guzikach i też jest ok. Więc zachęcam. O, mamy 5, mamy 5, może jeszcze nie, 5 sekund. Nie dam rady, niby jestem na drugim miejscu. O, <laughs> byłem na drugim miejscu i wygrałem. No popatrzcie. Ciekawe, czy tutaj też jako tako są mimo wszystko liczone te części, czy tylko wozy. No bo jeżeli chodzi o części, to tutaj bym wygrał. Może dlatego, może byliśmy ex aequo, mieliśmy po 5 i części tutaj przeważyły u mnie.
Ciekawe, ciekawe. Ale byłem pierwszy, subcio. No, zobaczmy, zobaczmy. Nie, nie trafiłem, nie trafiłem. Tutaj ta wieżyczka tego czołgu, raczej ogólnie czołg jest wypasiony, tyle że ta wieżyczka jego się nie obraca o 360 stopni, czyli dookoła nie kręcimy tym. Nie wiem, czy ten zbiornik paliwa mu z tyłu przeszkadza? A, chyba tak, on jest trochę wyżej. No to szkoda, szkoda. Jakby się obracał dookoła swojej osi, byłoby zarąbiście, zarąbiście by było, no ale damy radę i tym czołgiem powalczyć. Jak będziemy na derby czy gdzieś w tym stylu, to powalczymy i tym czołgiem. Dobra, zobaczcie to auto, mówiłem wam wcześniej, że pokażę trochę później, Tricera X100, jest to bardzo ładne autko, zobaczcie, kolorki ładne chyba dobrałem, nie? Czarny, pomarańczowy pod Halloween, do tego czerwone światła zrobiłem, więc jest naprawdę fajnym wozem. Mam nadzieję, że wam się podoba, mi się bardzo podoba. Dużo nim pośmigałem, naprawdę jest dobry, szybki i nadaje się na wszystkie racingi tak naprawdę, więc jest naprawdę dobry, polecam. No ale dobra, rozwalony, <laughs> rozwalony pokazałem wam, wracamy do czołgu. Trzeba szybko zbierać, chociaż szybko zbierać. Nie wiem, czy tamtym wozem nie byłoby szybciej, on jednak szybko wjeżdża. Znaczy tutaj już turbo kupiłem w tym czołgu, więc troszkę szybciej się zbiera, ale jednak, o, zobaczcie, o, i widzicie, blokuje się tutaj ta wieżyczka. Trzeba troszkę się do tego przyzwyczaić. Trzeba się przyzwyczaić. Dobra, ja tutaj może postawię ten czołg, bo tam troszkę, no mimo że jest tam na żółto, <laughs> to mniej bym pewnie zarobił niż tutaj. Za to lasery tutaj, jak są złociutkie, wchodzę od razu. To jest na drugiej linii, lasery są tutaj naprawdę dobre. Zobaczcie, jak go poskładało. No przepięknie. I szybka kasa. Już mamy 72, 73 miliony za ten czołg na tej linii drugiej. Oj, oj, trafię go teraz. Zobaczcie. Zobaczmy, zobaczmy. Tak jest. <laughs> Haha, trafiony, zatopiony. Dobrze, <laughs> dobrze. Ale ta maszyna, o, jak już tutaj jestem, to o, części trzeba zbierać. Ten czołg daje dużo części. Czy to wygram? Czy to wygram? Sprawdźmy. No, czołgu, rusz się, rusz się. Muszę wejść do niego, bo się nie ruszy. Zablokował się. No, jest, pięknie, wskoczył. Wskoczył i do bani wskoczył. Zawiesił się. No tak jak on będzie wskakiwał, to będzie ciężko to wygrać. Ale kolejna maszyna jest łaskawsza. Tutaj na pewno damy radę rozwalić ten czołg. Zobaczcie, już go pozamiatało. Jo, teraz i czołg, i mnie. Tutaj już 177 części. Zobaczcie, jak te części tam nabijają się teraz. 210 już mamy i lecimy dalej.
Lecimy dalej, zobaczmy. O, tutaj też spoko. Więc trzecia maszyna też jest do wzięcia. No i znowu wracamy do tej maszyny. Zobaczmy, jak teraz pozamiata mi czołg. No jeszcze gorzej niż wcześniej. O, teraz wskoczył dalej, no ale to też mi nic nie daje. Chociaż trochę części tam nazbierałem, mam już 378, no to nie wystarczy, żeby wygrać. Musiałbym trafić takie maszyny, które by mi zniszczyły mój czołg maksymalnie. O, tutaj nada się ta maszyna. Nada się, będzie cięła, o, mnie pocięła. <laughs> Mój wóz też troszkę. O, ładnie tnie ten wóz, ładnie. Tutaj co mamy? O, i tutaj mamy kulę, dobrze myślę? Tak jest, kula daje radę. Kula daje radę, jesteśmy na drugim miejscu. Czy to wystarczy? Kulo, pokaż nam. Czy to wystarczy? Magiczna kula. O, awans na miejsce pierwsze. Uuu, ładnie wyskoczyłem. Zobaczcie, tutaj ładnie zarobiłem. Wyskoczyłem na pierwsze miejsce. <laughs> 10 sekund. 10 sekund. Czy ktoś mnie dogoni? Czy ja zdążę tu jeszcze wjechać? Zdążę wjechać, ale muzyka zanim się rozkręci. No, udało się, udało się. Kolejne zwycięstwo. Iha! Mamy przeciwnika, mamy przeciwnika. Czy będzie nas atakował? Tak jest, tak jest. Nie mógł tego odpuścić, co? Nie mógł tego odpuścić. Zobaczymy, kto wygra. Zobaczymy. I to jest chyba najlepsza maszyna na czołgi, tak naprawdę. Jeżeli chcemy rozwalić czołgi, to to jest najlepsza maszyna. No właśnie, mój czołg już jest unieruchomiony, już nie da rady. To jest chyba bardzo dobra maszyna. Gdzie on jest? Gdzie jesteś? Ach, tu jest przede mną. Widzieliście go? Zaatakował mnie po raz kolejny. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Kto teraz wygra? Kto teraz wygra? A, chwila, chwila, chwila. Najlepiej mu chyba celować jednak w gąsienicę. Jak go unieruchomimy, no to będzie niegroźny. I czy się uda trafić? To jest ważne. To jest ważne. Dobra, jedna chyba rozwalona. Dobra, i się sam przygwoździłem. Nieładnie, nieładnie. Czy uda mu się rozwalić moją lufę? To jest ważne. To jest ważne w tym odcinku. O. O, wyjadę, dobra, dobra, mamy to, super, ej, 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 skręcaj! Nie chcę skręcać. O, dobra, zresetował się, dobra, czyli powiedzmy, że remis? Powiedzmy, że remis. Podejście numer 3, widzę, że <laughs> się nie rusza, <laughs> ale zobaczcie, mimo że się nie rusza, to nie trafiłem.
<laughs> Dobra, podejście numer 3. On się nie rusza, ale ja z tego skorzystam, co? Jakiś lag był, jakiś... Ale zobaczcie, co tam jest. Widzicie to? Bo ja tam widzę silnik, więc silnik namierzony. Więc warto rozwalić mu tę gąsienicę, jakby chciał uciekać. Ale tutaj mamy ten silnik. O, dobra. Przybliżenie, nie da się, okej. Reloading, reloading mamy napisane, ładuje się, jest, pięknie, po silniku, wygrałem, wygrałem, trzecia runda moja <laughs> i atakujemy silnik od razu, jak już wiem, gdzie on jest, to czemu nie? Odpadło coś? Chyba nie trafiłem, chyba nie trafiłem, pojedzie z drugiej strony, tak jest, jest za mną, jest za mną. Aj, to niedobrze, to niedobrze, bo ja się nie potrafię na szybko obrócić, już mnie zaatakował, już mnie zaatakował, ale nie rozwali mnie, ta runda się nie liczy, bo ja sam się rozwalę. Ha, ha, ha. <laughs> Oj, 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 oj. Dobra, mamy rundę nierozstrzygniętą. Na razie jest remis. Pierwszą rundę on wygrał, drugi remis, trzecią ja. Mimo że on się nie ruszał, ale zaliczam. Zaliczam sobie, bo czemu nie? Bo czemu nie? Dobra, tutaj ja uciekłem, więc myślę, że tego nie będziemy liczyli. Gdzie on jest? On jest, aha, tutaj jest. Dobra, runda czwarta. Policzmy, że to runda czwarta. Silniczek jest gdzieś tam, odkryty. Bardzo ładnie, trafiony, zatopiony. I gdzie jedziesz? Jedziesz na mnie? Jedziesz na mnie? Chyba tak. Chyba jedzie na mnie. Unieruchomimy go. Oj, albo postaramy się przynajmniej. Oj, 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 oj. Dobra, dobra i aj, aj, aj. Ciężko tutaj też, trzeba patrzeć na to, nie można od razu strzelać, trzeba patrzeć tak, żeby mi lufy nie rozwalił, bo jak mi lufę rozwali, no to klops, no to klops. O, jedzie, jedzie. Jedzie i aj, nie trafiłem. Oj, nie trafiłem i nie mam lufy. I nie mam lufy, dobra, dobra. Wygrał. Jest przewaga, jest jego przewaga, ale dobra, on jest uszkodzony, ale nie respi się, to ja z tego skorzystam. Rozwalmy mu gąsienicę, albo może uda... Tak jest, jeszcze jeden strzał i mamy silniczek, mamy silniczek i... Aj, zrespił się. No i tego sobie nie mogę policzyć. Tego sobie nie mogę... Chociaż wcześniej policzyłem. <laughs> Haha, haha. Dobra, liczę, liczę, jest remis, jest remis. Teraz ostateczna walka, ostateczna walka, on jest zrespiony, ja jestem zrespiony i on mnie nie atakuje. <laughs> Chyba o mnie zapomniał, także ja z tego skorzystam i chyba to wygram. O, silniczek, nie trafiłem, ale teraz jest odkryty, to już będzie moje. To już będzie moje i ładuj się szybciej, ładuj się, proszę cię. Jest! Jest! Wygrałem, dobra. Ja uważam, że wygrałem. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, ale no dla mnie to jest ewidentna moja wygrana. <laughs> Oj, znowu trafił się Halloween, więc szybko, szybko lecimy. Lecimy szybko zbierać, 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 zbierać. Zobaczymy, ile nazbieramy tym razem. A może uda się znowu skrzyneczka. Oby, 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 oby. Byłoby bardzo fajnie. To dużo jednak punkcików jest, nie? To jest jednak 1000 punktów, a ja lubię mieć te punkty. Im szybciej nazbieram, tym szybciej zdobędę maksymalne prezenty z eventu. Coś tam widzę, co to jest. Tutaj, aha, dynia, dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj jak jest słońce, to tutaj naprawdę nic nie widać. Trzeba troszkę kamerę sobie w dół dać. O, cukiereczki, ładnie. Troszkę kamerę w dół dać i wtedy wszystko ładnie widać. Nie oślepia mnie to przynajmniej, <laughs> więc tyle dobrze. Dobra, jedziemy, jedziemy dalej, jedziemy, zbieramy. Co tutaj mamy? Dynia, tam widzę dynia po prawej się pojawiła. Był laser z nieba, był laser z nieba, tutaj też się pojawiła, tam z tyłu jeszcze jedna, ale śmigamy, szukamy, szukamy skrzyneczki. Tutaj nie musimy mieć każdej dyni, tutaj do góry zobaczmy, czy nie ma skrzyneczki, nie, o, tutaj dynia. Szkoda, że tu, o, dobra, uderzyła we mnie, spoko. Tutaj skoczmy, piękny skok i jedziemy zbierać dynię. Ta dynia się rozwaliła bardzo ładnie. Tutaj też, co tam leży? To jest... Aha, to jest moja część, dobra. <laughs> Już myślałem, że skrzyneczka, już myślałem, że skrzyneczka. Dobrze, tutaj nic nie widzę więcej, a tam jest w oddali dynia. O, na góreczce. Tutaj właśnie, dobra. Tam też widzę jakieś dynie. Tutaj zjeżdżamy powolutku. Oczywiście jedziemy do góry zobaczyć. Zobaczmy do góry. Dawno do góry nie byłem, a tutaj dynie po drodze też są. O, zobaczcie, co tutaj leży. Co tutaj leży, ale coś mi te kółeczko nie chce działać, nie mogę wykręcić. No i pięknie, kolejna skrzyneczka, kolejna dynia. Jeszcze jak już tutaj jestem, mam 17 sekund, 15 już teraz. Zobaczę, czy tutaj do góry coś nie ma, ale tutaj zepsuła mi się maszyna. Widzicie, jakoś tak wpada w poślizg. Dziwnie, dziwnie, ale dobra, jeszcze coś tutaj zbierzemy jak najbardziej. 1, 2. I to wszystko. <laughs> Haha, i to wszystko. Wow! Wow, jak to zasunęło, jak to zasunęło, aż się rozwaliłem. No dobra, no dobra, no to kontynuujemy zbieranie kasiury. No już mamy nazbierane kolejne, podejrzewam 1500? 1500 pewnie. Więc event idzie bardzo ładnie, a <laughs> ja jak przed chwilą powiedziałem Wracam do zbierania, tutaj ładnie oberwał, teraz go troszkę rozjadę, już zostało pół auta. Czy go trafię? Nie, nie, nie trafię. Troszkę lagi są, nie wiem czy u niego, czy u mnie, ale rzuca go, rzuca go. Dobra, tutaj nie, tutaj widzieliście, było na złoto, ale tam nie wjeżdżamy. Tutaj też nie, który to jest numer 1, to jest numer 1, więc jedyną sensowną maszyną, albo dwoma sensownymi maszynami, trzema nawet, ale ta jest całkiem spoko mimo wszystko. Jak dobrze auto spadnie na dach albo na dół, na podwozie, no to tutaj można ładnie zarobić. No tym razem tylko 11 bilionów, no ale to jest ogromny czołg. Dobra, jak widzicie, mam tutaj nazbierane 78 trylionów i już wam pokazuję maksymalnie ulepszony cały czołg. O, w tym momencie. Przemaluję go tylko na pomarańczowo, żeby był tak pod event halloweenowy. Także już jest piękny pomarańczowy halloweenowy czołg. A ja w tym momencie kończę odcinek, także bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, macie okazję już zrobić to już teraz. Zostawcie suba, lajka. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!